Nazywam się Waldemar K. Jestem wychowankiem zakładów penitencjarnych. To już czwarty wyrok w tym roku. Kolega mi się pytał, dlaczego przed wyborami nie chciałem skorzystać z dobrodziejstwa amnestii. Odpowiadam krótko, łaski bez. Za co był ten ostatni wyrok? Byłem na imprezie. Z płyt kompaktowych płynęły dźwięki najnowszych nagrań. Na środku pokoju kilka splecionych ze sobą do granic wytrzymałości par. W pewnym momencie Krystyna zaczęła ryczeć, a z odgryzionego bezczelnie przeze mnie ucha popłynęła krew. Okazałem się sprawcą odgryzienia ucha Krystyny, po czym wyskoczyłem z mieszkania. Niestety męska część imprezy dopadła mnie na ulicy. I niestety przywlokła z powrotem. Okazało się, że Krystyna, tańcząc ze mną, pochwaliła się, że za każdy jej kolczyk można spokojnie kupić dwa maluchy. Tak więc moja przedsiębiorczość spowodowała, że posiadałem w żołądku dwa produkty z Bielska. Zadzwoniono po tatusia, bo przecież to właśnie on zakupił córeczce perły osadzane w złocie. Tatuś przyjechał z synem Basiorem i od razu zabrano mnie na tortury do łazienki, by nie przerywać imprezy. Tatuś wymyślił, że napoją mnie wodą z mydłem i kolczyk szybko wróci do właścicielki. Nie chciałem dobrowolnie pić tej mikstury przygotowanej z proszkiem nomen omen Pollena 2000 ojciec prać. Kiedy wszyscy umordowani byli tą 30-minutową szarpaniną, obiecałem, że spowoduję wymioty sam. Te tortury na samym sobie trwały dobry kwadrans i nie przyniosły spodziewanego efektu. Wtedy synuś Basior wymyślił, że złoto jest ciężkie i trzeba z pracy najnormalniej w świecie rozciąć brzuch.
Potem się go jakoś zeszyje i po kłopocie. Kiedy rozebrano mnie, a synuś Basior naostrzył odpowiednio ogromny kuchenny nóż, nazwałem się poławiaczem pereł i przysięgałem, że kolczyk oddam dobrowolnie. Tatuś wymyślił najbardziej humanitarne rozwiązanie. Spętano mnie jak szynkę do gotowania i wywieziono do piwnicy willi letniskowej za miasto. W kotłowni urządzono mi legowisko i wstawiono najważniejszy element całej akcji – wiaderko plastikowe. Kiedy wydali kolczyk, będzie wolny, zawyrokował tatuś. Siedziałem tak bez spodni, przykuty łańcuchami 3 doby. Kolczyka, mimo obfitego odżywiania, nie odzyskano. Policja znalazła mnie brudnego, nieogolonego, spętanego i bez portek, leżącego na swoim barłogu z tęsknotą oczekującego, aż w dno wiaderka stuknie kolczyk. Żeby było jeszcze śmieszniej, kolczyk zrobiony w kształcie łzy. Prześwietlenie wykazało, że kolczyk tkwi wbity ostrzem w powłokę brzuszną. Mój pech polegał więc na tym, że odgryzając kolczyk zębami musiałem otworzyć zapięcie. Lata całe trzeba by czekać na uwolnienie perłowej łzy. Kiedy chirurg wydobył ze mnie biżuterię, policyjny rzeczoznawca wycenił ją na 140 tysięcy. Złota malusieńko, akurat tyle, żeby miało się co wbić mi w brzuch. Cała łza wykonana była niestety z masy perłowej. Tatuś Krystyny przepłacił.